Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. W kolejnym odcinku zagrałem w Crash dwa Cortex Strikes Back. W tym odcinku zaczniemy nareszcie ostatni Warp Room. Zaczyna się przygoda z ostatnimi pięcioma planszami, a także oczywiście z walką z bossem, który dzielą nas od pięknego ekranu przejścia gry na sto procent. W sumie skoro już jesteśmy w tym Warp Roomie, no to powiem wam, że w tym momencie pojawia wam się na ekranie pewna, e, pewien mapko-obrazek, który pokazuje wam, skąd się biorą konkretne Warp Roomy. Otóż, tak jak widzicie, pierwszy jest z pierwszej wyspy Wumpa, znaczy nie wiem, czy to jest archipelag Wumpa, czy to są wyspy, wyspy Wumpa. Tak czy siak pierwsza wyspa to jest pierwszy Warp Room, czy tam raczej na pierwszej wyspie, wyspie, Jezus Maria, na pierwszej wyspie Wumpa jest pierwszy Warp Room, na drugiej jest drugi Warp Room, na trzeciej wyspie tam, gdzie był, tam gdzie był Nitrus Brio, Pinstripe Potoroo i e, oczywiście Cortex, e, tam mamy dwa kolejne warp pady, czyli trzeci i czwarty, a ten warp pad, to jest trochę dziwne, zważywszy jaka jest plansza trzecia. Ten warp pad jest już na oczywiście Cortex Vortex, ale dobra, zanim dojdziemy do planszy trzeciej, do reszty plansz, zacznijmy od planszy pierwszej, Piston It Away, która jest planszą z grubej rury. Ona jest z takiej grubej rury, że nawet jakbyście się rozejrzeli, nie widzielibyście jej krawędzi. Ona jest w tak grubej rurze, że Crash wyszedł na orbitę, żeby móc zobaczyć krawędzie tej rury w kosmosie. I jeszcze tych krawędzi nie widać. Piston It Away dosłownie. E, piston znaczy tłok, it away to znaczy po prostu, żeby coś wywalić daleko. Gra słów na przysłowiu piss away, czy tam piss it away, to znaczy wywalić to, zmarnować coś. Ja po polsku pomyślałem sobie, żeby właśnie zrobić taki sztuczny tłok. Nie jest to dobre tłumaczenie, nie jest to tłumaczenie jeden do jednego, jest to całkowicie osobne tłumaczenie, poza tym, że piston i tłok, tylko to jest jakby związane. A na Bandipedii jest napisane, dlaczego piss away jest wykorzystane, ponieważ players will... Well, ach, już nie mam nawet siły gadać, patrząc na tą planszę, naprawdę nie mam siły gadać po angielsku nawet. Ale players will piss away their lives in this level. No, w sumie maska zmarnowana, tylko dlatego, że chcę po prostu pokazać wam, że ja umiem naprawdę hardkorowo przejść tą planszę. Tę planszę. Dlaczego jest hardkorowa? Dlaczego gracze wywalać na niej będą życie? Ponieważ jest to plansza w stylu Cold Hard Crash. To znaczy, mamy tutaj zarówno klejnot yy, na ścieżce śmierci, jak i klejnot za wszystkie skrzynki, z których to mnóstwo skrzynek jest na ścieżce śmierci oraz za nią, jeśli chodzi o oryginalną ścieżkę. Aha, wiecie co? Sprawdzę coś tylko, ponieważ mam wrażenie, że ja tutaj ominąłem jednej skrzynki na górze. A to ma taką cechę, nazwijmy to ostrożnością, i lepiej jest teraz się cofnąć i przejść od początku, aniżeli później płakać z powodu ominięcia jednej skrzynki. A mianowicie, chodzi o to, że w tamtym fragmencie po prostu na tej wybijajce, gdy już ją zniszczyliśmy, tam są skrzynki naprawdę, naprawdę wysoko i bez tej wybijajki nie mielibyśmy najmniejszych szans, żeby przejść planszę na sto procent. Zwyczajnie brakowałoby nam skrzynek, a mianowicie jednej skrzynki. Ale dobra, tak czy siak, wrogowie tutaj e, tytułowe tłoki, które pracują e, w relacji góra-dół, góra-dół. Robociki, które mają takie boczne jakby, e, takie pajączki, mają boczne iskrzałki.
Które to oczywiście i strzałki nas mogą nieźle poharatać, zabić i tak dalej. E, mają one dwie konfiguracje, to znaczy mogą być albo te... No nic już tam nie ma, dobra. Tak czy siak, mogą być one na boki, tak jak widzieliśmy wtedy robocik jest wrażliwy na ataki ciałem albo ataki po prostu z góry na niego, ale tylko dokładnie na środek, ponieważ te łapki mają jakby hitboxy na boki. I jeśli po prostu udotkniemy te łapki, czy to z boku, czy z góry, no pięknie. Dziękuję tłoku. Nawet jeśli tłok nas nie zabije, opuszczenie to nas spokojnie nas może zabić. E, ale ten, no i też konfiguracja taka w górę, kiedy to możemy ich zabijać tylko od boku. No i konfiguracja zmienna góra-dół, góra-dół. Trzeba po prostu dobrze dobrać moment ataku. Te roboty wcześniej, które zabijałem wślizgiem tylko, to są roboty, które przez swoje kolorki w bardzo oczywisty sposób pokazują nam, w jaki sposób są niebezpieczne. Te krawędzie są gorące, są one niewrażliwe na ataki zarówno z góry, jak i z wysokiego boku, tak więc je zabijamy tylko i wyłącznie wślizgiem, żaden wirek, nic innego, oczywiście pomijam potrójnego aku aku. Ale jaki jest problem w tej planszy? Problem w tej planszy jest taki, że ścieżka śmierci nie możemy jej zaliczyć w żaden sposób, tak jak w Cold Hard Crash, tak na checkpointa, czyli zaliczamy ją sobie i potem tam wrócimy. Nie, tutaj trzeba po prostu iść za nią, cały czas nie ginąc, zebrać wszystkie skrzynki i do niej wrócić. No i potem na niej nie zginąć, nie? Znaczy to nic nie stra- to nic nie, to nic nie robi i tak dalej, to jest ścieżka śmierci piękna, zielona. To nic nie robi, kiedy na niej zginiemy, ale po prostu checkpoint jest trochę daleko. Kolejny rodzaj wrogów, tego robocika sobie zostawimy, potem zobaczycie dlaczego. Nacisnąwszy, to jest taki dwuczęściowy wróg, mamy laser i mamy strzałeczkę. Strzałeczkę, która po naciśnięciu powoduje wystrzelenie takiego niebieskiego lasera, który zmniejsza Crasha i na samym końcu animacji zmniejszenia Crash ginie, tak więc... Tak więc do tego czasu możemy zginąć na coś innego. Tutaj wejdę później, ponieważ sam ten bonus też jest dość upierdliwy. Tutaj bardzo upierdliwy moment, ponieważ... E, no tak, możemy wskoczyć i ten robot chodzi do krawędzi. Tutaj drugi upierdliwy moment ma najbardziej w grze i taki mały plus. Człowiek kiedyś strasznie się z tym męczył. Próbował przeskakiwać, próbował omijać. Te pociski można całkowicie zdenajować, całkowicie zniszczyć wirkiem. Pewnie wiedzieliście. Ja nie wiedziałem i przy przygotowaniach się do tej planszy myślałem, cholera, ta plansza będzie taka trudna. Nie! Starczyło się dowiedzieć tej jednej rzeczy. A kiedy już się dowiedziałem, wszystko stało się... Z... Jezus Maria! Na nim często ginę, przyznam szczerze, na nim bardzo często ginę. E, to jest bodajże ostatnia skrzynka, prawdopodobnie, ale upewnimy się jeszcze, ponieważ być może coś ominiemy, ale mam nadzieję, że nie. Nie, wydaje mi się, że nie. Ta przy nitro, to jest bardzo charakterystyczne miejsce, jest po prostu ciąg nitro, tak jak widzimy. Um, po te życie możemy iść, bo już tutaj nigdy, jeśli wszystko pójdzie dobrze, nigdy tutaj nie będziemy wracać, ponieważ ścieżka śmierci prowadzi bezpośrednio do portalu wyjścia. Jest tam nawet ta widmowa skrzynka, z której klejnot za skrzynki wypada. Mam nadzieję, że wypadnie. Ech, i mam nadzieję, że... Na to się da tak wskoczyć? Oszukałem przeznaczenie. Przeznaczenie proszę. Nie, żadna karma, nic, proszę. Mamy maskę.
Nie zamierzam jej tutaj marnować. Nie zamierzam jej nigdzie marnować. I teraz wbijamy tutaj. Co to jest trudnego? Otóż cała plansza jest troszkę podchwytliwa, ponieważ trzeba się w jednym momencie kapnąć, co robić, a czego nie robić. Otóż mamy tutaj skrzynki z nitro potrójnej wysokości, których nie da się przeskoczyć w żaden normalny sposób. Nie wiem, jakim cudem teraz się nie odbiłem, ale po prostu się tutaj nie odbija. Trzeba się kapnąć, żeby nie zniszczyć tych brązowych, ponieważ, tak jak pamiętamy, na początku były kontury, a żeby, cóż, zrobić konturowe skrzynki skrzynkami, należy zniszczyć ten, czy tam dugnąć tę skrzynkę z wykrzyknikiem, co już oczywiście zrobiliśmy. No i wracamy tutaj. Uff. Trzeba uważać, ponieważ tłoki idące do góry mają taką dziwną właściwość, że Crash skacząc też oczywiście idzie do góry, ale jeśli Crash skacze i tłok jednocześnie idzie do góry, to cały skok się no, marnuje. Po prostu skok nie ma miejsca. To jest bardzo dziwne. Bardzo chamskie, ale bardzo często można po prostu zginąć. Po prostu to jest tak jakby, no wiecie, Crash próbuje skoczyć, ale tłok go tak ciśnie, że Crash jest traktowany. Proszę doskocz! Yes! Ten skok jest niesamowicie trudny dla mnie. Trzeba skoczyć naprawdę z samego koniuszka, błagam. Niech, nie, niech się nie okazuje, że ja ominąłem coś. Uff. Najbardziej zawsze się boję tego, że ja omijam pojedynczą skrzynkę i tak dalej. Nigdy jeszcze chyba tak nie było na filmiku, ale... Tak czy siak boję się, że tak kiedyś będzie. Tutaj zostawiłem tego przy życiu. Dlaczego? Dlate-, dlatego, że żeby tutaj wskoczyć, trzeba albo zwinnie wskoczyć wślizgiem i ominąć to w stronę gracza jakby, ale to bardzo, bardzo, bardzo grozi spadnięciem. Albo można zwyczajnie na tym robociku tutaj wskoczyć, ponieważ cała ta platforma razem z tym laserem jest zwyczajnie zbyt wysoka. Uff, ale dobra, jesteśmy już na ścieżce śmierci, e, mamy ją więc zaliczoną, możemy na spokojnie ginąć. Tutaj jest taki chamski tłok, że kiedy jeden spada, to drugi się podnosi. Tu nie powinno być skrzynek, ale na wypadek, gdyby były, lepiej skakać. To jest bardzo smutny moment swoją drogą, ponieważ gościu, krzyk jego przerwany jest wybuchem. To jest takie smutne. To jest takie, nie, bum! Nie ma, koniec krzyku. Gościu umarł, po prostu umarł. Jeszcze nigdy w Crashu tak bardzo nie uderzyła mnie niczyja śmierć. Czemu tam są pasy na górze? Jak tam jest skrzynka, się zabije. Nie, tam się nie da doskoczyć przecież. Nie powinno być, dobra. Um, tak czy siak, tutaj mamy jeszcze takie chamskie elementy. Powinno być wszystko. Wydaje mi się, że wszystko. Wydaje mi się, że wszystko. Jeśli to jest wszystko. Uuu, to było dobre. To było zdecydowanie dobre. Uff, proszę nie zgiń. O, to też było oszukanie przeznaczenia i Jezus Maria, mam maskę dalej nawet. Ja nie mogę, to jest piękne. Proszę, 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 proszę. Jest! Jest! Najtrudniejsza... Wal się Cold Hard Crash! To jest najtrudniejsza plansza w grze. Uff, wy nawet nie wiecie, ile mnie to kosztuje. Nie wiecie, ile mnie to kosztuje, żeby przejść takie plansze. Człowiek...
Człowiek ogląda filmik z tego, jak ktoś przechodzi tę grę na sto procent, patrzy na tę planszę, myśli wow. Człowiek przypomina sobie, jakie problemy miał, żeby to przejść na kryształ kiedyś i mówi sobie wow. Człowiek gra w to przed nagrywaniem, żeby rozgrzać palce i spróbować chociaż, czy udają mu się te skoki. Wow. I w końcu mu się udaje. Szczerze? To jest pierwszy raz, jak przeszedłem dobrze tą planszę na sto procent. Boże złoty, to jest... To przejście tej planszy na sto procent, zwłaszcza za pierwszym razem, to jest coś, co oddziela mężczyzn od chłopców, kobiety od dziewczyn? Nie, tak się nie mówi, bez sensu. Dobra, tak się! Rocket! Chodzi oczywiście o to, żeby wymiatać, jeśli chodzi o frazeologizmy, natomiast sama gra słów rocket, rocket, czyli rakieta. Rakieta niech to. Tak, znaczy ta plansza jest dość łatwa i dość krótka, ale zwróćcie uwagę, to wszystko w sumie wygląda tak samo, mniej więcej. Tutaj widać jakieś kamienie niby, że niby są mechanizmy, ale kamienie, o, do, do tego jeszcze wrócimy. Tutaj są tylko jakieś rury. W sumie wszystkie portale są bardzo, bardzo podobne, zresztą są chyba nawet takie same te dwa, ponieważ to będzie ten sam rodzaj plansz. Ale to doskonale wszyscy wiecie, to nie są żadne spoilery. E, swoją drogą, mówiliście, a właściwie Big Bomb mówił, wielkie pozdrowienia dla ciebie znowu, <gasps> pardonsik, że um, to jest takie coś, że można na spokojnie. Chodzi o to, że są dwa, e, dwa outra. Jedno jest, kiedy pokonamy bossa za pierwszym razem, drugie, kiedy zwyczajnie zabierzemy sto procent, ale dla pewności. Powiedzieliście, że można na spokojnie przejść grę na sto procent, pokonać bossa i dopiero wtedy to wszystko się dzieje. Ale dla pewności ja przejdę to wszystko, ale ostatnią planszę nie przejdę na sto procent, pokonamy bossa, wrócimy, przejdziemy na sto procent i zobaczymy drugie outro, ale to już w sumie w następnym odcinku. Ale tymczasem Rocket! Rocket, rakieta, niech to. Nie no, mam jednak dryg do wymyślania tych tłumaczeń. Może nie są dosłowne, ale czasami nawet fajniej, kiedy wymyśli się takie ambitne, wesołe i tak dalej. Swoją drogą, w tej planszy ponoć jest taki bug, że nie jestem pewien, ale jeśli wbijamy tutaj z podwójną maską, ale zdobytą w glitchowy sposób w tej planszy, to znaczy, jeśli giniemy za dużo i tak dużo, że aż dostajemy drugą maskę, złotą, to kiedy schodzimy z tego, to spadamy tutaj przez podłogę. E, chciałbym wam to pokazać, ale nie wiem ile śmierci i szkoda mi żyć. <laughs> Patrząc na let's playe ludzi, którzy mają dziewięćdziesiąt dziewięć i nie giną, trochę mnie to boli. Ale co drogą, co się dzieje? Co jest? Co? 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 Crash! Czekajcie, muszę sobie miniaturkę strzelić. <laughs> To będzie dobre, tak myślę. Tak, dobra. Tak czy siak, um, sterowanie, całkowicie zmienione sterowanie. Na X-ie e, lecimy do przodu. Oczywiście atak zostaje ten sam. Na kółku lecimy w stronę ekranu. Zwróćcie uwagę, że jak już jesteśmy w próżni, łupasy przepięknie rozpływają się ze skrzynek. Jest to Chyba jeden z najlepszych szczegółów, jakie w życiu widziałem w jakiejkolwiek grze tego typu. Ślady na śniegu, pff. E, spalone zioła w Spyro, pff. To rozpływające się w próżni ze skrzynki umpasy. Niech mnie kule biją, jeśli to nie jest najpiękniejszy szczegół kiedykolwiek zastosowany w jakiejkolwiek grze. E, nie gram za dużo w gry, w sumie takie różne, ale wiecie. Dobra, tak się. E, X jedziemy w głąb ekranu, kółko jedziemy w stronę gracza, atak jest ten sam. E, natomiast odwrócone sterowanie, dając analog w dół jedziemy w górę, dając analog w górę jedziemy w dół, a w prawo i lewo jest dokładnie tak samo. Wrogowie. Wrogami są najróżniejsze statyczne rzeczy. Oczywiście także skrzynki typu T N T, Nitro, ee, chyba tak, ale bardziej w drugiej tego typu planszy może? Nie wiem. Tak czy siak pamiętamy oczywiście, że T N T tutaj starczy dotknąć. Plansza jest na tyle dziwna, nie mam pojęcia dlaczego, ale bardzo dużo odgłosów się nie, nie, ten, nie odtwarza, tak więc... O, ale to miał duży hitbox, dobra. Tak czy siak, um, wrogami są także pulsujące na czerwono rury, zupełnie tak samo jak w planszach laboratoryjnych najróżniejszych, no wiecie, po prostu to jest gorąco i tak dalej. E, kolejny wróg, laboranci, którzy błyszczą prądzikiem z rąk. Chodzi, normalnie, pewnie kojarzycie to, ale chodzi o to, żeby przepchnąć ich zupełnie tak samo jak w poprzedniej planszy, ku ich zagładzie. Zagładą niby jest ten pomarańczowy ekran, ale wiecie co? Można to zrobić o wiele szybciej, ponieważ normalnie oni by nam zasłaniali, ale wiecie, jest jeszcze taki sposób, że <laughs> możemy zwyczajnie możemy zwyczajnie przepchnąć. Normalnie oni są stali, to znaczy mają hitboxy, nie da się przez nich przejść, ale kiedy są uderzeni, mają klatki nieśmiertelności także. E, I w ten sposób, w ten sposób... No, perspektywa, tak. Na szczęście tutaj nie ma ani bonusu, ani, ani, ani platformy śmierci, tak więc luzik. Tak czy siak, um, perspektywa trochę tutaj siada i to dlatego tutaj się ginie. Mi się w ogóle wydaje, że te bombki są prawie zaraz przed tym nitro, tak czy siak, a może najpierw się skupię na tym, co chciałem powiedzieć. Chodzi o to, że ten, te pomarańczowe pole zabija tylko tego laboranta, a nie Crasha i dlatego można się przepchnąć tamtędy. O, tym razem się udało, już ładnie. Można się tamtędy przepchnąć i to nie zabija Crasha, zabija tylko laboranta. No ale skoro, tak jak mówiłem, niszczymy mu hitboxy, możemy przez niego przejść, no to właściwie czy musimy się nim martwić? Nie, oczywiście, że nie. Teraz uwaga na te rury. Trzeba po prostu gaz do dechy i jedziemy do przodu, po raz kolejny eksploitując wszystko, co ta gra ma do zaoferowania i zaeksploitowania. Pomyliłem sterowanie, dobra, tak czy tak. <laughs> Tak jak mówię, to jest dziwne, że prawa, lewa są normalne, ale góra i dół są odwrócone na analogach. Bardzo dziwne, naprawdę bardzo dziwne. Tak czy siak bardzo łatwo jest ominąć te skrzynki, które są w rogach ekranu, ponieważ po pierwsze kamera bardzo rzadko je ładnie chwyta. Trzeba po prostu z daleka je zauważyć albo wiedzieć, że tutaj są. Tak na przykład ta skrzynka, jeszcze kolejny bonus do zasłonięcia taki, że przed nią są lasery, które bardzo dobrze ją zasłaniają. Szczerze, nie mam pojęcia, czy te kable zabijają, czy nie. Ja jeszcze nigdy nie umarłem przez te kable. Tak więc postaram się nigdy też przez nie nie umrzeć. Eee, nie, nie, nie.
Prądzik? Dobra, już go zrobił. I lecimy do końca planszy. Coś mi mówi, że nie będę miał klejnotu, ponieważ najwyższy czas go nie dostać. Heh! Żartowałem. Pewnie, że żartowałem. Ja i brak klejnotu. Swoją drogą myślałem, że ten odcinek będzie miał jakieś pięćdziesiąt minut, sześćdziesiąt przez tą pierwszą planszę. Ale nie mów hop, póki nie jesteś królikiem, ponieważ trzecia plansza jest w pewien sposób tak samo pogięta jak pierwsza, ponieważ mamy tutaj platformę śmierci i nie będziemy nią iść, nie całą. Trzeba będzie zupełnie tak samo jak w jednej planszy z pszczółkami. Może i nie zaliczyć ją od tyłu, ale tak czy siak trzeba będzie na nią wejść troszkę, a potem wziąć ją jeszcze od tyłu równie troszkę. Bo wiecie, od przodu jest parę skrzynek i od tyłu też jest parę skrzynek. Tak, dokładnie. Night Fight, czyli nocna walka. Nie jest to żadna gra słów, jest to bardziej nawiązanie do pewnej gry, nie znam jej, ale tak jak według Wikipedii tak to było powiedziane. Fight Night, czyli noc walki. E, Fight Night. Waleczna noc? Noc walk. O, tak bym powiedział. Fight Night, wiecie, taki... Tak samo jak Fight Club to jest klub walki, to tak jest, to jest noc walki. I pamiętacie, mówiłem, że... Tak, mówiłem, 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 że ten portal jest nieco zrobiony z kamienia. I mówiłem także, że ta plansza jest nieco niezwykła, biorąc pod uwagę to, że niby jesteśmy w Cortex Vortex, ale to są słowa Wikipedii i ja myślę, że to nas po prostu przetransportowało z powrotem na wyspę Wumpa. No i tak jak mówiłem kiedyś, kiedyś, dawno temu, każda plansza e, zrobiona na wyspie Wumpa jest o różnej porze dnia. Ta jest o porze nocnej, zupełnie tak samo jak tamten specjal. Ech, a wiecie, jak Paplokh kocha nocne plansze i wiecie, jak bardzo Paplokh musi zresetować, ponieważ to, że jego emulator jest bardzo ciemny, wcale nie pomaga w tym, żeby w jakikolwiek sposób zobaczyć jakiekolwiek cholerne dziury. Wiecie, też jest taki problem, że na ogół te dziury są jakby po przepaści i świetlik często idzie za nami, tak więc najbardziej optymalnie byłoby iść nieco wolniej, ale wtedy świetlik nie nadąża. A ja wolę się przyzwyczaić do tego, żeby świetlika mieć troszkę za sobą, ponieważ potem są momenty, gdzie naprawdę trzeba biec szybko, gotta go fast i tak dalej. Crash się robi niebieski, wyrastają mu kolce, pozdrowienia dla osób, które załapują ten reference. E, nie, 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 nie. E, no i ten, przynajmniej teraz nie ma takich trików, tak jak w tej planszy specjalnej, w sensie, że musimy iść dalej i niszczyć jakieś skrzynki metalowe. Ale najbardziej optymalnie oczywiście byłoby zrobić to tak, nie. Zrobić to tak, o, przy okazji, to jest myszak, czy tam opus, który zawsze niszczy mi maskę, więc wal się na ryj. Skrze-, znaczy dziura, nie skrzynka, skrzynki tutaj. A nie ma takich chamskich momentów, żeby były metalowe skrzynki i tak dalej. Dobra, jak to się robiło, mój Boże. Um, tu? Chyba tu. Dobra, tak czy jak ja jestem cicho. E, świetlik zaczyna gasnąć, ale...
Mi się wydaje, że tędy się idzie... Nie, bo ja będę cię bardzo potrzebował. Aku, aku, więc nie trać się na głupiego łoposa. Tu dziur na razie nie ma. Tak, ja pamiętałem, dziura była tutaj. I to jest tyle. Idziemy od przodu, żeby zdobyć klejnot i potem wrócimy od tyłu, ponieważ są tutaj dwie skrzyneczki, na szczęście bardzo fortunnie usytuowane z tyłu, tak więc póki co nie wracamy tam. Ale domyślacie się, jaki jest problem. Hej, chodź ze mną. Ja wiem, że jestem brzydki, ale chodź ze mną. Gdzie ja jestem? Aha, ja myślałem, że tu już jest po, po prawej ta gałąź, ale dobra. Nie mamy aku aku, tak czy jakbyśmy nie mieli go. E, no i ten. Mm, tutaj możemy się uspokoić, ponieważ to i tak jest trudny moment. Żeby nie wziąć tego świetlika i jednocześnie nie zabić się o te nitro. Chodzi po prostu o to, że mając świetlika musimy iść do przodu, a potem skręcić i zawrócić bez świetlika. Tak więc najprawdopodobniej będę musiał iść tam na czuja, co bardzo mi się nie podoba. Ale tak czy siak, e, potem przy tych skrzynkach już jest kolejny świetlik. Um, można też tak, można ich ominąć, można iść tak, ale tu będzie przepaść, dobrze pamiętam? Tak, ładnie. I kryształ, i checkpoint. Dobra, tak więc nie będzie to jeszcze taki duży problem. Ale tak czy siak problem będzie na pewno, ponieważ um, no, no nie idę najszybciej, jak widzicie. I zawrócenie będzie już tutaj, nie. Nie, najpierw jest jeszcze bonus. Dobra, tak czy siak. Znaczy tak czy siak, nie wiem czemu to mówię. I pamiętacie, jak mówiłem w tym, z tej specjalnej planszy, że to jest niezwykłe, ponieważ ten świetlik tam idzie swoim tempem. E, tutaj z kolei świetlik idzie tak samo jak normalnie w tych planszach, czyli dokładnie za nami. E, najlepiej jest to najpierw zniszczyć, żeby nie tracić czasu. I bierzemy świetlika i lecimy dalej! Lecimy, niszczymy wszystko, ponieważ świetlik jest w ograniczonym czasie oczywiście z nami. Zwłaszcza, że to jest trochę takie chamskie wychciewanie tego, żeby iść powoli, ale to już jest koniec, ponieważ tutaj mamy ostatnie skrzynki, tu nic nie ma. dwadzieścia skrzynek, dziękuję bardzo, dobranoc. W ogóle zawsze w tych takich planszach, gdzie ja tak się staram, staram, żeby zdobyć te skrzynki bonusowe, te, te wszystkie skrzynki, w sensie chodzi mi o to, że wiecie, są te mechanizmy, że idź tutaj, zalicz to, zrób to, pójdź dalej, wróć z, ten, z platformy śmierci, zrób jeszcze to, dopiero wtedy checkpoint i tak dalej, że ja ominę jakąś zwykłą skrzynkę, naprawdę się tego boję bardzo. Dziura. I tu jest zawrócenie. Ja wiem, że tu są dziury. Pierwsza i druga. Dobra, teraz nieważne, mogłem zginąć. Platforma śmierci w sumie tu jest niepotrzebna i tak jak mówiłem, największym problemem jest to, żebym nie ominął żadnym cudem żadnej skrzynki nigdzie po drodze. Uff, ale powinno wyjść, jestem bardzo dobrej myśli i fajnie w sumie, że wyjście z bonusu także działa jako... Nie, nie działa. Huh. Przysiągłbym, że wyszedłem jakby przed bonusem, a nie z checkpointa. Dobra, to nie ma wagi. Znaczy to nie jest ważne. Tak czy siak, idziemy dalej do przodu. Pamiętamy, że tam była przepaść nieco w innym miejscu. One są nieco dalej niż pamiętam, czy tam niż zakładam, że są. Albo raczej nieco bliżej. Tutaj już nic nie ma. Tutaj już są dwie skrzynki i świetlik, który na spokojnie... <clears throat> Dziękuję, Sparks. E, świetlik, który to nie jest Sparks, ja wiem, Sparks to jest ważka, ale tak czy siak. <laughs> e, zaprowadzi nas na spokojnie. Oczywiście nie, nie warto ginąć.
Giń. I to jest checkpoint. I to jest wszystko, co trzeba wiedzieć o tej planszy, żeby nie zginąć w żaden sposób i żeby dostać też wszystkie skrzynki. Nie ma bata, nie będziesz mnie zabijał. Nie po to taki kawał drogi przeszedłem, żeby jakiś śmieć mnie zabijał. Nie, to jest dziura. Oh. Wiecie, pamięć mięśniowa. Czasami jednak się pamięta takie miejsca. Jest, jest, jest! Z odcinka, który miał być sześćdziesięciominutowy, wyszedł odcinek, który jest dwudziesto, jak na razie, niecałe trzyminutowy. Eee, szczerze? Wow. <laughs> Wow. Ej, dawno nie miałem takiej satysfakcji. Znaczy dawno, przeszedłem jakiś czas temu ostatnie D L C do Dark Souls trzy, wtedy miałem taką satysfakcję. Eee, ale wiecie co? Nie, ostatni odcinek będzie wtedy za krótki. Ta plansza jest dość krótka. Eee, co będziemy mieli? Jakie będą napisy? Dobra, ja zawsze mówiłem, ostatnie plansze, czy tam ostatnie odcinki. Ostatnie odcinki mają prawo być dłuższymi. Ponieważ to są ostatnie odcinki, zwłaszcza, że to będzie już ostatni Crash, jakiego kiedykolwiek nagram. Chyba że jednak N. Sane Trilogy, który jednak ma... No nie jest, nie jest nic potwierdzone, że ma wejść na kompa. Nie jest nic powiedziane poza tymi pogłoskami sto lat temu. Czyli najprawdopodobniej na kompa tego jednak nie będzie, tak więc to jest ostatni Crash, którego przechodzę a w tym celu. Właśnie, wiecie, może... Nie, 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 nie będę obiecywał, że będę Crasha jeden przechodził na sto procent, nie. Tak więc, dwie ostatnie plansze, ostatni boss, później jeszcze. No i pff, cóż mogę powiedzieć? Dzięki za oglądanie, łapkujcie, trzymajcie się, huraja! Łapkujcie? Czekaj, dzięki, łapkujcie. A było łapkujcie wcześniej, może jeszcze raz. Dzięki za oglądanie, łapkujcie, trzymajcie się, huraja i do następnego odcinka. Cześć!